Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmie na tym kanale i to będzie film, którego jeszcze chyba nigdzie na YouTubie nie było. Mianowicie dzisiaj zrobię napad na kasyno na ślepo. Mam tutaj opaskę na oczy, którą zaraz założę na łeb. Eee, Temos będzie mnie prowadził, także może być zabawnie i żeby było ciekawiej. A tak w ogóle przywitaj się, Temos, swoją drogą.
No witam, witam graczy.
I żeby było zabawniej, będziemy skakać ze śmigłowca na dach, będziemy wychodzić lobby pracowniczym, czyli standardowo. Wysoki poziom, no to co, będziemy startować powoli. Dobra, to ja to zakładam w takim razie. Stary, wiesz, że będziesz, nie wiem, musimy tutaj coś ustalić w tym, w tym napadzie, kto co robi, bo no łatwo tutaj nie będzie.
Dobrze będzie.
Ja w ogóle nic nie widzę, tu jest...
To co, wsiadaj za kierowcę.
Ja nawet światła nie widzę przed... Kurde, ja nawet klawiatury nie widzę i myszki.
Mm. No dobra, przed tobą jest auto, idź prosto. Nie, nie, teraz się obróciłeś do tyłu.
Obróciłem się do tyłu?
Tak, tak, musisz do W teraz kliknij.
To czekaj, to zróbmy tak, ja sobie odpalę kamerę pierwszoosobową. O, dobra. Tak się będzie lepiej...
No i idź prosto, cały czas prosto teraz.
Tak się będzie teraz lepiej chodziło.
Dobra, dobra i F, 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 F.
Wsiadłeś już do samochodu?
Nie, nie, ty wsiadaj. Ty prowadzisz, czy ja mam prowadzić?
Ja prowadzę?
No, nie wiem, no do helikoptera możesz prowadzić. Dobra, jesteś w aucie.
Ja prowadzę.
No, prosto jest.
No przecież cię po człowieku powaliło, przecież ja nic nie widzę.
Dobra, jedź, jo. Dobrze będzie.
No.
Daj no gazu, daj gazu. No, to jedź, jedź, spokojnie. Teraz ostro w lewo. No, mniej w lewo. Prosto. <laughs> Nie, nie, dobra.
Kurde, człowieku.
Dobra, w lewo, w lewo, teraz w lewo mocno. O, i teraz zajebiście jest. Prosto cały czas teraz.
Tak? Prosto?
Dobrze jest. Tak, teraz W. I, i trochę skoryguj w lewo. No i W. No, wdupiliśmy w betoniarkę, ale cały czas jedziemy prosto, jest dobrze.
<laughs> Dobrze, ale jedziemy cały czas?
Możesz, możesz tak jechać. Dobra, jedź, jedź, dobrze jest. No idealnie jest, zajebiście.
Ja nie mogę.
Ja ci będę mówił. Trochę, trochę w lewo koryguj. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, dobra. Trochę w prawo. Teraz mocno w prawo, mocno w prawo, mocno, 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 mocno.
Mocno? Jeszcze?
No, no, mocniej, mocniej w prawo. Czekaj, bo gdzie ten helikopter jest w ogóle? Aha, tu jest.
W kanałach.
No jedź, no prosto. I teraz w prawo. W prawo, mocno w prawo. Mocniej. I teraz zjeżdżamy do kanałów. O kurde.
Chyba spadliśmy.
<clears throat> Dobra, w lewo. No to jest dobrze, jesteśmy w kanałach. W lewo.
<laughs> Nie, ja słyszałem stary trzask jakiś.
<laughs> W lewo.
To nie, to, to nie brzmiało dobrze.
Dobrze jest, w lewo, w lewo, bo źle jest, w lewo.
No.
Pe- pełna w lewo i gaz. No i jeszcze, jeszcze i puść do przodu. Teraz trochę w prawo. Puść i, i prosto. W. No już mamy sto metrów do helikoptera. Trochę w prawo.
<clears throat> Dobra, teraz musisz postawić auto na koła.
Słyszę śmigłowiec.
E, no tak, tylko leżymy na dachu. Dobra, wsteczny teraz. Ej, palimy! Auto się pali, wysiadaj, kurwa!
Co?
<laughs> No, pali się spierdol.
<laughs> Jak to się pali?
No nie wiem, no silnik się pali, chłopie. Dobra, odsuń się, bo wybuchniesz.
Ale ja nie wiem, gdzie ja jestem, człowieku.
<laughs> W lewo, w lewo, w lewo idź. Nie, kur...
<laughs> Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Wybuchniesz, kur... Nie, roz, rozdupił ja.
Nie, nie powinien wybuchnąć. On się pali, ale nie wybucha.
I w prawo, teraz wykręć. I teraz... Nie, no mniej w prawo trochę. <laughs> W lewo.
No.
Dobra, idź, idź, idź. Prosto. I teraz biegnij, biegnij cały czas, biegnij. Trochę w lewo. Trochę w lewo i biegnij. O, zajebiście. Dobrze jest, dobrze. Trochę w lewo. I prosto teraz do helikoptera. No, no, no i F już klikaj, F już może ci załapie. O, chyba wsiadasz, tak, dobra, wsiadasz.
Dobra, na chwilę muszę zobaczyć światło, bo powiem wam, że ja tu usnę z tą opaską.
O. G.
Ale nie, to jest masakra, dajcie że spokój.
<laughs>
Ja pieprzę, co tu się dzieje? Ej, sam dojazd stary trwał jakieś pięć minut tutaj.
No.
Ja nie mogę.
Dobrze jest, cicho.
O, dobra, to już, to już jest ten moment, dobra.
Tylko czekaj. Ja tam dolecę i ci będę mówił, czy wyżej, czy niżej. Dobra, prosto.
E, ale co prosto?
No prosto i wyskakujesz z helikoptera.
Prosto i wyskakuje z helikoptera?
No to <laughs> tak. No to teraz lipa się stała, powiem. Bo ja już wyskoczyłem. <laughs>
A na którym się w ogóle wyskakuje?
O. No po prostu masz wy wybiec stamtąd.
Aha, tu się wybiegało.
Tak. Dobra, ja cię obserwuję tam.
Lecę?
Ym.
Lecę, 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 słyszę.
Dobra, otwórz, otwórz, otwórz. Lecisz?
Chyba.
Tak, lecisz, lecisz, dobrze jest. Leć tak jak lecisz.
No.
Trochę zniż, zniż trochę. I dużo zniż, dużo, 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 dużo. Dobra, prostuj, prostuj. Niżej, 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 w chuj nisko. Nisko, nisko, <laughs> nisko. Pełna na dół, dobrze, dobrze, chyba wylądujesz. Pełna na dół, cały czas, pełna na dół. I teraz pełna na dół. Wyżej, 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 wyżej. Ej, dobra, jesteś w kasynie, tylko na tym trawniku niżej.
Tak?
Wiesz, o który chodzi. Tak, jesteś na dachu.
Ja nie mogę, przynajmniej wylądowałem, ja cię.
No jest, no, <laughs> udało się.
Nie.
Dobra, teraz musimy wyjść.
Myślałem, że stary się rozpaćka o ścianę, albo nie wiem, albo wyląduje gdzieś poza kasynem.
Dobra, ty, musimy wyjść teraz.
Wchodzimy tutaj jak na tym trawniku wylądowałem.
No, tak było. Omijamy drabinę, wchodzimy tędy.
Ogółem miałem wylądować na dachu i miał być zjazd po linie, nie? Ale że wylądowałem tutaj, to lepiej wejść tędy, zamiast dra- szukać drabiny. Dobrze, ogółem użyliśmy szybkiego restartu, yy, bo zostaliśmy wykryci i niechcący przed chwilą zminimalizowałem grę. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale była gra zminimalizowana, nie wiem, w którym momencie. Ale jesteśmy w środku tutaj na tym poziomie penthouse'ów. Wy, yy, wyczyściłeś już drogę?
No jak?
To patrz, czy dobrze idę, bo nie wiem.
No, teraz stoisz w ścianie. Czy trochę w prawo?
Stoję w ścianie?
No, w prawo trochę. W prawo. W prawo.
Ehm,
D. Tak. O, o. No teraz przy drugiej ścianie. Dobra, prosto. Prosto, idź prosto. I teraz w lewo.
w lewo?
No, i teraz prosto. Prosto, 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 w prawo, w prawo, w prawo. Czekaj, bo tam ochronię. Dobra, dobra. I teraz prosto do windy. Dobra, trochę w lewo i w. O, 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 o. I teraz. I jest. Dobra, jesteśmy w windzie.
Ja nie mogę.
<clears throat> Dobra.
Kolejny etap za nami. To teraz trzeba się do skarbca dostać.
Dobra, czekaj, bo teraz...
Tylko uważaj, bo ochrona może być przy windzie.
No, tu się dzieją jakieś dziwne rzeczy, ci powiem.
<laughs> Słyszę tylko strzelanie i tłuczone szkło.
Dobra, powoli możesz wychodzić z tej windy W.
Tak?
No, no. Ym, trochę do tyłu, bo stoisz w sadzonce. I teraz w lewo. O, no nie, za bardzo. Prosto i w lewo. Prosto, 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 stój. Trochę w lewo. W lewo, tak. Tak pół obrotu myszki w lewo. Jeszcze, jeszcze. I teraz prosto, delikatnie. I w prawo, w prawo. Stój. W prawo myszką, z powrotem.
No.
W prawo jeszcze.
No.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I teraz prosto. Stój, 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 bo tam kamery są. Otwieram te yy, drzwi.
Ja nie mogę. Stary, jak, jak my to zrobimy, to my przejdziemy do historii, stary.
Dobra, stój, bo rozwalam tego gościa, co tam idzie i tą kamerę.
No, wiem, o kim mówisz. Na, ten na długim korytarzu, tak?
O, dokładnie tak. Yy, dobra, czyli teraz musimy... Trochę w prawo się obróć. Trzymaj cały czas W. Cały czas W i w trochę D klikaj. O, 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 o. I weszłeś do środka, dobra. Stój, kurde, <laughs> co pol...
<laughs> Ja...
Leć. Zbieramy ten safe, czy nie? Ten dodatkowy?
Nie, jebać go, kurde, idziemy do skarbca.
<laughs> Dobra, w prawo się obróć.
No.
Trochę, trochę bardziej. Prosto. Stój, w prawo. Kurna, tu całe biuro, chłopie, rozwaliłeś. W prawo.
<laughs>
Bardziej.
Czekaj.
Bardziej w prawo. <laughs> Bardziej w prawo.
Okej.
I teraz prosto. Cały czas W, stój. Teraz w lewo.
O, przez drzwi będę przechodził, tak?
Tak, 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 no. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Jeszcze, jeszcze. I teraz cały czas trzymaj W i A. Żeby do drzwi wejść. Dobra, jesteś przecież. Jesteś. Jesteśmy teraz w tym korytarzu i obok windy.
Dobra, słuchaj, to zróbmy to tak. Użyj karty. Ehm, tam na klatce schodowej. Rozwal tego gościa na klatce schodowej i tam później jak jest ta dwójka na dole, wiesz o której, o kim mówię?
No.
To rozwal tą dwójkę i ja pojadę windą, będzie, będzie lepiej, okej?
Dobra, to ty stój, stój, a ja tam idę.
O, słyszałem, że <laughs> koleś na schodach leży.
O, dostał.
Alarmu nie ma. Czekaj, ja chyba mam pierwszą osobę cały czas. Więc trochę chyba w tą stronę. Otwiera się winda, słyszę. Ty, chyba sobie poradziłem.
O, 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 jest, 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 jesteś.
Jestem?
Teraz W. Mhm. Nic nie rób, bo idzie. A, jeden leży.
Dobra. I recepcjonistę przez szybę.
Tak, tak.
Prawą stronę zdejmujesz normalnie. Yy, no i zostanie pokój ochrony.
Czekaj, w lewo.
<laughs> Kurde, ja nie wierzę, co ja robię, nie? <laughs> Naprawdę.
W lewo.
Jak?
W lewo. W lewo, jeszcze, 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 jeszcze.
No.
Teraz prosto, prosto. W lewo. I teraz prosto. No, <laughs> to w prawo trochę. Jeszcze, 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 jeszcze.
Jeszcze?
I teraz prosto. Jesteśmy praktycznie pod drzwiami już. Kamerę ci tu jeszcze prosto, prosto, aż wejdziesz do tych szyb. Dobra, stój, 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 stój!
<laughs> Słyszałem, że szyby poszły.
Ten co wleci.
<laughs> Że ja rozdupiłem.
Dobra, czekaj. Teraz tu mamy kamerę.
<laughs> To grubo poleciałem. Co tu się tak tłucze?
<laughs> Nie, nie. Dobra, czekaj, trochę w prawo.
Trochę w prawo.
<laughs> Dobra, D, D i W, D i W. Dobra, dobra, i w lewo, w lewo <laughs> trochę, w lewo. Czekaj, wyłączę kamerę, trochę w lewo, ale szybko, bo druga kamera jest. W lewo, w lewo, D, A i W teraz, A i W. A W, czekaj, A W. <laughs> Dobra, yy, w prawo trochę.
Obracam się.
Dobra, dobra, trochę w prawo, jeszcze, jeszcze. I teraz W.
No.
Ja, ja tam kamerą się zajmuję, czekaj. Gdzie, gdzie ty jest? Ej, halo. Gdzieś ty polas?
<laughs>
Ej, dobra, dobrze jest, jesteś przy szybach. Tylko teraz się musisz... Idź cały czas na tym W.
No, idę.
Dobra, jesteśmy przy drzwiach, teraz D i W. Klikaj, aż wejdziesz do drzwi.
D i W.
Tak, tak, otwierają się, otwierają się. Dobra, jesteśmy już przy tym. Przy tych drzwiach od skarbca.
Zajebiście. Ale <laughs> słyszałem, jak żeś się tam produkował z tymi kamerami.
No, okej.
Tam ciężko było, co?
Dobra, jest git. Bo jesteś centralnie przed tym panelem teraz. Jesteś idealnie. No teraz już nie.
Poczekaj, bo szukam tego piknięcia.
<laughs> O Boże.
Gdzie ono jest?
O, czekaj. Jest, dobra, masz tą kartę, czekaj.
Jest? Mam to?
Tak, masz kartę. Eee, dobra, trzy, cztery.
Dobra.
Ja nie mogę, kurde.
O, jesteśmy w skarbcu, teraz będzie zabawa.
Połowa, połowa drogi, tylko czekaj, teraz muszę pójść tak w lewo.
A W, A W, no A W. No i teraz, o panie. Teraz D i W.
Czekaj, D.
No i te, teraz wal prosto, W. I teraz trochę D. D i W. No i teraz W. I walisz prosto tym tunelem. Biegnij, biegnij.
Okej.
Trochę zakręcaj w prawo, trochę w prawo, w prawo. Bardziej, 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 bardziej. No, trochę.
Okay. <laughs> Za bardzo?
<laughs> W lewo.
Obracam się w lewo.
<laughs> Bardziej w lewo, bardziej.
Bar... no.
Bardziej, bardziej, bardziej jeszcze, bo jest, się zablokowałeś o ten, ten.
No.
W lewo bardziej. I teraz W. W i stój. Teraz w prawo. Prawo, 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 prawo i W. W prawo, w prawo, kręć, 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 szybciej. Szybciej, szybciej. Dobra. Trzymaj te W i kręć. W prawo. <laughs>
Czekaj, bo misklika zrobiłem.
Nie, nie, nie dojdziemy do tego skarbca dzisiaj.
Strzeliłem, nie?
Kręć, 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 bardziej, bardziej. No i teraz W. No i dobra, ostatnia prosta.
Ja nie wiem, ten zakręt w tym tunelu, ten...
Dobra, trochę w prawo, kręć, kręć, w prawo, bo zbaczasz z kursu. Trochę w lewo. I W. Dobra, już się otwiera skarbiec.
Jeszcze wierce...
Dobra. Jest.
O kurde, wiercenie! <laughs> Nie! Ja tu, ja muszę wier...
Oho.
A nie, w sumie możemy, możesz ty wiercić, chociaż nie wiem, mogę spróbować.
Nie no, raczej z ten, nie? Dobra, W. Jesteś centralnie przed drzwiami.
No.
No jesteś pod tą dziurą. Powinno ci załapać. Dobra, załapało ci.
Załapało?
Tak, wyciągasz wiertło. Po prostu klikaj, nie? To musi ci przewiercić, to jest laser.
Czekaj. Jeszcze nie mogę chyba. O, już.
O chłopie, to jest z czaską jeszcze, nie?
Chyba przesadziłem.
Ja nie wiem ile my tych, ja nie wiem ile tych obrazów wyniesiemy, ty.
Mm, to jest dobre pytanie, jak ja wyciągam... Raczej wiem, jak obraz wyciągać, bo najpierw się klikało D, żeby w prawo, później S na dół, później A, żeby w lewo i później S z góry do dołu znowu. I się cały obraz zabierało.
Dobra, no przynajmniej jeden obraz musisz wyciągnąć, nie ma szans.
No i chociaż jeden tak, chociaż jeden...
<laughs>
Mamy Schwarzmana, także...
Dobra, klikaj, klikaj. Się wierci powoli. Dobra, wchodzimy, jest akcja z niewidomym, kurde.
Skończyłem? Ja nie mogę. Dobra, mamy Schwarzmana, mamy dużo czasu.
Wchodzimy do skarbca z niewidomym.
Jeden... Coś musi być otwarte, słuchaj.
No ja ci poprowadzę do otwartego najpierw, a potem idę otwierać resztę.
Dobra.
Na wprost jest otwarte, cały czas walisz W. Masz i... Cały czas W.
No.
W, W, W. Musisz ominąć stół trochę w lewo. Dobra, biegnij, biegnij prosto, biegnij. Trochę w prawo. Bardziej, no, W. Cały czas W trzymaj.
No.
Trochę w prawo. W. I teraz W D trzymaj.
Dobra, trochę D, samo D. I stój, teraz prosto. Dobra, dobra, jesteśmy przed obrazem. W, trochę w lewo. W lewo. Trzymaj A i W. I powinien tu być obraz, jesteś centralnie przed obrazem. Dobra.
Zbieram go?
Git. Tak, zbierasz, ja idę otwierać tutaj. D idę otworzyć. <clears throat> Ja cię jeszcze zaprowadzę do tego drugiego, jak otworzę.
Mam obraz, mam obraz. Ja pieprzę, co ja robię tutaj?
Dobra, ja tu już otwieram, Zak.
Dobra, jakiś...
Ślepy zbiera obrazy.
Jakiś wkład mam w ten napad.
D, D, jeszcze jesteś przed obrazem. Idę otwierać coś.
Zbieram?
Nie wiem. Jest, albo jest przed obrazem.
Zbieram, zbieram, zbieram.
Ja tu trzeci obraz.
Ej, dobra, musisz mnie wyprowadzić już.
Nie, nie wiem, gdzie ja cię muszę wyprowadzić, no. Bo będzie krucho.
Zebrałem ten obraz?
Nie wiem, zbieram trzeci. Dobra, trzy obrazy <laughs> zebraliśmy tylko. Dobra, mamy milion, czekaj, trzeba cię teraz wyprowadzić. Yy... Dobra. Stary, w prawo, w lewo. W lewo się obracaj, szybko, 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 szybko. W, W, W. W i w prawo, W w prawo, W w prawo. W D, W D, W D.
W prawo?
<laughs> Dobra, już nie wyszliśmy. Zginiemy w gazie, dobra. Lewo, A, A, teraz W, A.
No.
<laughs> Nie, nic się nie martw, to, to tylko mój dezodorant.
Kurde! O, dezodorant.
<laughs> W, W D, tak, trochę tu się zalatywało, nie? Trzeba o co chodzi.
Dobra, bo się uduszę tutaj, kurde.
Yy, do W klikaj, kurde. I D. <clears throat> No, tak ci powiem trochę... D. D i W, D i W. Dobra, dobra, D.
No.
D, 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 jeszcze D. Um,
O kurde.
trochę mi się słabo zrobiło, wiesz?
A, gdzie ja w ogóle byłem? W którym miejscu?
No w dupie tak naprawdę. <laughs>
W dupie?
Tak naprawdę byliśmy w dupie.
Dobra, podejście drugie robimy, tak żeby nas nie wykryli w samym skarbcu. Czyli teraz mnie wprowadzasz tylko po jeden obraz i od razu mnie wycofujesz i zabierasz jeszcze to, co się będzie dało, tak?
To, bo tam było za fest skomplikowane.
Dobra, to...
Dobra, znowu jest to samo, to cały czas prosto, nie? Tylko ten stół trzeba ominąć. Cały czas W.
No.
No, idź, idź, idź. Trochę w prawo.
Prawo?
Tak. W, W, W.
Dobrze idę?
Tak, trochę w... No idź W, W.
No.
Teraz A. Trochę w lewo, w lewo. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, W.
Trochę w lewo. W lewo, w lewo. I W. Jest, obraz jest idealnie przed tobą. Cały czas W. Wal do przodu. Trochę w lewo teraz. W lewo, w lewo. Jest przed tobą. Ja otwieram już następny.
Zbieram go?
Nie wiem, bo otwieram drzwi. Ale jesteś przed obrazem idealnie.
Cio? Tak, zbieram, zbieram. Jestem cicho, bo nasłuchuję, ja muszę na słuch w dużej mierze grać.
Obracaj się w prawo cały czas.
No.
Jeszcze, jeszcze. I teraz W. Dobra. I cały czas prosto. Dobra, teraz łatwo poszło. W, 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 W. O kurde, tro... No i trochę w prawo i jest wyjście. W prawo, teraz W i D. W D, W D, W D, W D. I jesteś. I teraz W. W. W D. Dobra, jesteś przed skarbcem. Idę po obraz.
Tak? Wyszedłem?
Tak, tak, już wyszedłeś, tak. Tak, jesteś dwa metry od tego trochę D.
Słyszałem pyknięcie, więc znowu jestem gdzieś przy czytniku, nie?
Nie, jeszcze. No jesteś blisko, tak, ale D musisz. Bardziej D. Trochę S musisz odejść od ściany, bo jesteś jakby... O, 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 jesteś przed czytnikiem.
O, chyba mam, chyba mam. Mam?
Yy, nie wyciągnąłeś do ręki karty, ale jesteś przed czytnikiem idealnie.
Nie wiem, jak kamerę mam w ogóle, czy patrzę w podłogę, czy przed siebie, czy w sufit.
Tak, patrzysz, prze-, patrzysz przed siebie chyba. O, masz kartę, dobra, czekaj.
Mam?
Tak. trzy, dwa, jeden, teraz. Dobra, teraz tylko wyjść.
Ja nie mogę. Jeszcze wyjście z kasyna i mamy to.
Dobra, no prosto W. No i wal, czekaj. Czekaj, stój, bo się od... W. Dawaj, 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 W, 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 szybko, szybko. W, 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 cały czas W, W. Stój, stój, stój. Dobra, W, teraz szybko, bo ci zauważy kamera. W, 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 W. A nie, dobra, była wyłączona na szczęście. Uff. Dobra, jesteśmy przy windzie, czy idziemy schodami? Windą nas zauważą.
Um, możemy zrobić tak, że wyjdziesz na górę, rozwalisz ochronę, która będzie w pobliżu i wyjdę na bezpieczne. A w ogóle teraz te zmiany są przy kasynie, nie?
Dobra, jestem.
Że te wejścia są zablokowane i w ogóle teraz musimy troszeczkę inaczej pójść.
Dobra, prosto.
No.
Prosto, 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 trochę w prawo, kręć się w prawo. Prosto. Stój, w prawo. Prawo, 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 prawo. Stój, W. Trochę w prawo. Teraz W D trzymaj, to wejdziesz do windy. No, czekaj, stój, bo jesteś przed... Czekaj, bo trzeba ją otworzyć? Tak.
Mhm.
Okej, otwieram. No, jesteśmy w windzie.
<laughs> Ja cię.
<clears throat>
Dobra, to teraz tylko przejść przez lobby pracownicze do wyjścia i jesteśmy przed kasynem i zostaje nam tylko ucieczka.
No dobra, no tu jest i tak wyczyszczone, nie?
Ale ucieczkę to już ty ogarnij, stary, bo to już za fest będzie, nie?
Dobra, prosto W.
No.
Teraz w lewo się obro-, obróć.
W lewo i później w prawo.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Bo chyba wiem, gdzie jesteśmy.
W. No u góry tam znowu. Stój, czekaj. W prawo. Stój. Do przodu. Dobra, wychodzimy przez drzwi. Jeszcze trochę. Stój, w lewo.
S- No, do przodu.
Dobrze idę?
Je- Tak, tak, jeszcze trochę, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Stój. W prawo.
Jestem na korytarzu teraz chyba.
Dobra, czekaj. Tak, teraz trochę D. Po, kliknij z dwa razy D. No jeszcze trochę. Jeszcze, jeszcze. Dobra. I teraz W. Trochę się w prawo obróć kamerą. No i W. Dobra, dobra, stój. Bo czekaj, wychodzimy teraz. Jesteśmy przy bramce. Trochę. Teraz W D trzymaj, żeby wejść do tej bramki. O, o, przechodzisz przez bramkę. Dobra, w lewo się obróć.
Przeszedłem, no.
W lewo się obróć, w lewo, w lewo. Mi się wydaje, że patrzysz w sufit, weź sobie trochę obniż, bo tak masz oczy na, na wysokości sufitu.
Czekaj. Tak, patrzy się w sufit, no.
Dobra, do przodu. Jesteśmy przy żółtym punkcie. I W, teraz cały czas. Dobra, wychodzimy na dwór.
Ja cię.
<clears throat>
Dobra, ja nie mogę, masakra.
Ja nie wiem, jak ten odcinek będzie wyglądać, sam sufit.
No bez kitu, ja ci mówię.
<laughs>
Ja, ja dwa razy podglądnąłem i dwa razy patrzyłem w sufit.
Może nie będzie tak źle.
Może nie, może nie. Najwyżej no będą musieli to znieść. No w końcu napad na ślepo, no co ja wam poradzę.
Dobra, no W i spacja, nie? Trzymaj.
A, tylko wiesz, że teraz na torze są słotowcy.
A, no to nie wiedziałem.
Dwóch słotowców, ale ich można rozwalić ogółem.
Dzieje.
Strzelają.
Dobra, no W, W i spację klikaj, no. W i spację, bo tu jest ten płot. Dobra, jeszcze raz. Teraz w prawo się obróć, w prawo. I biegnij W.
No.
Biegnij. W, w prawo się obracaj, w prawo. Dobra, biegnij, biegnij. Jest na razie gate. Się zablokowałeś o tę barier barierkę i cały czas biegniesz po barierce. O kurde, strzela do siebie.
Kurde, strzelają, stary, a jestem ślepy, serio?
Czekaj, w lewo się obróć i biegnij. Nie potrafię go zdjąć.
Przy której jestem barierce?
Ty...
Przy lewej barierce, czy...
Przy, przy prawej barierce jesteś teraz.
Dobra, przy, przy żywopłocie, tak?
E, tak. No, dobrze biegniesz, dobrze biegniesz, jest git. Zdjąłem tych słotowców.
Dobra.
Biegniesz dobrze, to jest git. Słotowców tu na razie nie ma, jeszcze jest. Nie wiem, czy tego słota idzie zabrać od nich, czy nie.
Nie, nie da się, zamknięty jest.
Dobra, teraz w prawo kręć, bo tu już powoli na tą górkę schodzimy, nie? W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, bo w lewo. I znowu <laughs> patrzysz się w sufit.
Co?
W sufit patrzysz, ale git, bo znowu masz tak do góry broń. <laughs>
Czekaj. Jak patrzę?
No, w kosmos.
W kosmos? Czekaj, powiedz jak będzie prosto.
No dalej, <laughs> dalej. Niżej, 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 niżej. Dobra, prosto.
Dobra.
Powinieneś zablokować tą oś myszki, kurde. Na ten odcinek.
No, <laughs> nie wiem, no.
Ej, to by nie było głupie zablokować oś. Dobra, idź prosto.
W prawo. Ty, helki lecą, jasny gwint, w prawo.
<laughs>
Pra w prawo i W, w prawo i W, szybko. W. W i sprint. Dobra, jesteśmy zaraz przy płocie. Cały czas biegnij. Biegnij, biegnij, bo helki nas widzą, ale jest przypał. Dobra, ja idę, ja idę po auto szybko. Tutaj jest zaraz płot. W, W. W, cały czas W.
No.
W, W, trochę w prawo, bo jest słup. Trochę w prawo. W prawo. W prawo i teraz w lewo i spacja w lewo. W lewo i spacja. Dobra, jesteśmy za płotem. Jesteśmy zaraz przy drodze, czekaj. Trzymaj W. Idę po auto jakieś. Ale jest przypał, chłop.
Trzymać W?
Tak, czekaj, nie widzę cię, bo załatwiam auto. Dobra, czekaj, o fuck. Dobra, F, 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 klikaj, klikaj F. Zabili cię?
Chyba tak.
Nie, już byłem tak blisko.
Kurde.
Tak, klikaj F. Klikaj.
Wsiadam?
No nie. O, teraz, no i wsiadłeś. No to chyba G G. <laughs> Wystarczy dojechać do kupców.
No to w tunele wiecie, nie? Pod tym.
No, już jadę do tunelu.
Żeby policję zgubić. Ja nie mogę, dobra, chyba mogę już zdjąć opaskę, no bo to w sumie już...
No już, nawet jakbyś miał do końca, to bez sensu.
To już wszystko jest w twoich tych, w twoich rękach tak naprawdę. Ja nie mogę, słuchajcie, ja, to była masakra. No to już temu z policję zgubi, już może do sam, może już ze mną jechać do, do samych kupców. Ja myślę, że nie będę prowadził do kupców, bo już za bardzo, słuchajcie, ja już, ja już się dziwnie czuję przez to, że mam tak długo ciemno przed oczami. I to też wymagało takiego jeszcze skupienia dodatkowo. Ja nie mogę, masakra.
Miejmy nadzieję, że sam sufit się nie nagrał.
No, mam nadzieję, że coś tam widzieliście.
<laughs>
Raczej ja ogółem, mi było wygodniej robić napad mm, na pierwszej osobie, tak? Bo y, ogółem jest tak, że jak macie pierwszą osobę i ruszacie myszką lewo, prawo, to wasza postać się obraca wraz z kamerą. Na trzeciej osobie tak nie jest, nie? Na trzeciej osobie obraca się tylko kamera, ale sama postać się już nie obraca. Więc na trzeciej osobie mogę sterować postacią tylko na, na A i D, A, D, W, S. Ale wydaje mi się, że to byłoby o wiele, o wiele cięższe. No zobaczę, jak to nagranie będzie wyglądało, no bo ja nic nie wiedziałem, ja dopiero na nagraniu zobaczę, jak ja chodziłem, gdzie celowałem i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, dojeżdżamy na miejsce. Powiem wam, że ciekawe doświadczenie <laughs> z takim, z takim napadem. Z taką, z takim napadem na ślepo, że nic kompletnie nie widać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Tutaj jeszcze będzie na koniec podsumowanie. Właśnie, ciekaw jestem, ile tam jeszcze na czysto wyjdzie. Ja miałem osiemdziesiąt pięć procent.
E, potencjalny łup dwa. W ogóle na czaszce robiliśmy te obrazy jak coś. No połowy, połowy nie zebraliśmy. E, os-, no milion zarobiłem niecały na osiemdziesiąt pięć procent, <laughs> także całkiem nieźle. Także mam nadzieję, że, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, no to możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli macie inne pomysły na takie głupie odcinki, możecie o tym napisać tam na dole w komentarzu. E, jestem ciekaw waszych pomysłów. W ogóle ty też masz jakąś opaskę na oczach, stary, tutaj na swojej postaci. Podobną, podobną do tej, co, co ja tu, tu ją mam. Ale naprawdę nic kompletnie nie było widać, nawet odrobiny światła w tej opasce. Także masakra. Mm, no to tyle. Także widzimy się w kolejnym materiale, widzimy się też na live'ach, na które was zapraszam. Mm, mam nadzieję, że wpadniecie. Jesteście na tych live'ach mile widziani. Link tam macie w opisie do y, strony facebookowej, bo tam live'uję. No i tyle. Także na razie, trzymajcie się wszyscy, cześć.
Na razie.